Tak, kochani, taka ważna informacja. Zanim włączycie kamery, to najpierw trzeba włączyć centralę. Centralę to na przykład w tym przypadku tablet lub ewentualnie smartfon, zależy co wy wybierzecie. I wtedy jest na 100% pewne, że nikt nie zdąży się po prostu połączyć z kamerą przed wami, bo najpierw jak się włączy tablet czy smartfon, to wtedy kamera czy kamery od razu się łączą ze źródłem, z którym się mają połączyć. Natomiast jeśli byście zrobili inaczej, że na przykład zamiast najpierw włączenie kamer, a później smartfona czy tabletu, tą aplikację, do której kamery wysyłają dane, to w tym momencie jeszcze ktoś może się próbować przed wami połączyć lub zhakować. Dlatego najpierw trzeba właśnie włączyć jednostkę centralną, która jest połączona z siecią. Czy to będzie tablet, czy smartfon, obojętnie, to najpierw trzeba te urządzenie podłączyć pierwsze. I wtedy będziecie mieli gwarancję na 100%, że nikomu się nic nie uda, gdyby nawet coś próbował. Hejka, siema, pa. Trzymajcie się, kochani.